Jak mam deskę między punktem A i B, a na dole jest 10 metrów w dół, to nie wejdę na deskę, zanim nie policzę jej wytrzymałości. I czy nie nastąpiło z tytułu upływu czasu zmęczenie materiału. Bo inaczej jest tak, jak wchodziło trzech moich kolegów na platformę w Skalmierzycach, w wojsku wtedy byłem. Słyszałem o tym wypadku. Trzech czy czterech było na platformie, platforma spadła. Jeden się poranił, drugi się otrzepał, pomagał, a trzeci się zabił. Na tych samych przyrządach pracowałem ja tam rok temu i nigdy nie sprawdzałem, bo szef powiedział, można wchodzić i sam wchodził. Należy zachować przynajmniej tę ostrożność. Ksiądz Dariusz Kowalczyk jest do niej zobowiązany, także jako absolwent Politechniki, inżynier, magister inżynier i kapłan. Także gdyby ksiądz Michał był członkiem służb, dajmy na to, no to wtedy go będzie niepokoić nasza postawa. Natomiast jeżeli by był wyświęcony jako kapłan godziwie i moralnie, to będzie go cieszyć, mimo że będzie cierpieć z tego powodu, ale Pan Bóg znajdzie drogę, jak to jakoś tak rozwiązać, tak jak Pan Jezus znalazł drogę rozwiązania wobec świętego Tomasza. Przyszedł w następną niedzielę i powiedział: wkładaj. Jak nam się objawi ksiądz Michał Stobnicki tak jak należy, wtedy będziemy Bogu dziękować, że nasze modlitwy przynajmniej w stosunku do jednego zostały wypełnione. Jakby był wyświęcony jako członek służb, też będziemy dziękować za wyświęconego biskupa, prosząc Pana Boga zawsze za biskupów, ufając, że się mogą nawrócić. Jakże nie? Chociaż gdyby przyjmował jako członek służb święcenia, to to jest wszystko wtedy do kosza, słabe. Także nie wiemy, jak jest, czcigodni wierni, natomiast są wierni, którzy jeździli do Bydgoszczy na rekolekcje, wiedzieli, że rekolekcje będzie głosić ksiądz Michał Stobnicki, ksiądz Dariusz Kowalczyk ich informował, że rekolekcje wygłosi ksiądz Michał biskup Stobnicki. Wierni mieli już takie doświadczenia też estetyczne, kłaniali się, całowali rękę, to biskup, tak to bardzo jest tak wzniosłe uczucie. My dopytujmy jak święty Tomasz i domagajmy się podobnego. Póki co, nie póki co, tylko Kościół świętego Tomasza ma od zawsze. Nie niewiernego Tomasza, świętego Tomasza. Ufam, ale sprawdzam. Księże Michale Stobnicki.
Daliśmy się za nos wodzić modernizmowi i modernistom. Nie możemy tych samych błędów popełniać. Łatwo wierności pasterzom, kiedy nie działają na sposób, który ich do tego uprawnia. Działanie w tajemnicy byłoby uprawnione, gdyby w Polsce biskupa wyświęconego zabito. Pytanie, czy starczyłby jeden. Według mnie powinno być było przynajmniej ze trzech. Natomiast w innej sytuacji zaczekamy. Zaczekamy. My się modlimy za księdza, za biskupów, niech ksiądz Michał się modli za wiernych z Wronieckiej. Póki co widać, że oratorium świętego Józefa i fort księdza Dariusza w Bydgoszczy są miejscami, gdzie nie gryzie się ręki, która chleb dawała, czyli cena za przyjęcie święceń sub conditione jest uznanie w księdzu Michale biskupa. Ale na jakiej podstawie? Ktoś widział, ktoś był i do tego, czy ktoś wie, kto jest ksiądz Michał Stopnicki. Adwokat, prawnik, czy goniec w kancelarii adwokackiej? Niech Pan Bóg czcigodnym wiernym błogosławi. Jutro wielkie święto w niebo wstąpienia Pańskiego. Posoborowcy to święto wyrugowali, przenosząc na niedzielę dalszą. Przez to wielu ludzi nie ma świadomości, że to święto jest. Wielkie święto. Pan wstępuje, z radością wstępuje do nieba. Ja ten dzień, my ten dzień, kto by tam nie był, uczcimy byciem przed sądem oskarżonym o znieważanie policjantów w czasie COVID-a, że ksiądz im zwracał uwagę, że szmaty noszą na buzi. Za każdym razem, jak tam jestem w sądzie i widzę ich bez szmat na tych rozprawach, to pytam, gdzie pan ma szmatę, czyli tą maseczkę. Już nie ma przepisu. A przepis był, to szmatka była, nie ma przepisu, szmatki nie ma. No dobre chodzi to.
Vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus.
My mamy wiarę. Jaką masz wiarę?
Benedicite gentes Dominum Deum nostrum, et gaudete vocem laudis eius,
Katolicką. Chcę umrzeć w wierze moich przodków, mojej babci, mojego dziadka, którzy bardziej czy mniej święciej żyjąc, wierzyli, wyznawali nie swoje przekonania, nie swoje belief. Mi się wydaje, ja sobie tam w coś wierzę, w swoje ja uważam, mi pensa, mi się myśli, I think, ja myślę, nie. Wiarą, którą Kościół katolicki podawał do wierzenia, obecną zapisywano od Soboru Trydenckiego w katechizmach, a wcześniej w wyznaniach wiary i zasadach życia po katolicku. A zatem ty masz wiarę katolicką, chcesz do niej wracać, jeśli pobłądził. Jaką zatem wiarę mają ci, którzy mają kościoły i mają ten kościół po raz trzeci? No właśnie. No właśnie. Sprawa posoborowa. To jest sprawa przejęcia wrogiego z żywym inwentarzem. Tak jak w 1939 roku Polska została rozebrana przez akt Ribbentrop-Mołotow, nie pytając nas. Do Wisły mamy tych, którzy z zachodu i do Wisły z drugiej strony od 17 września tych ze wschodu. Nikt nas nie pytał, gdzie chcesz być.
których mi dałeś ze świata.
Na ten sam sposób w ramach soboru posoborowia katolicy zostali przejęci w strukturę nowej religii ukonstytuowanej w wyniku soboru posoborowia.
Twoimi byli i mnie ich dałeś, i mowę Twoją zachowali. Teraz poznali, że wszystko, coś mi dał, od Ciebie jest, albowiem słowa, które mi dałeś, dałem im, a oni przyjęli i poznali prawdziwie, żem od Ciebie wyszedł i uwierzyli
Jak bydło zagarnięte do obory, gdzie właściciel to już nie pasterz owiec, tylko rozbójnik albo wilk.
I dlatego dzisiaj to wołanie, wy macie kościoły, a my mamy wiarę, jak najbardziej może rzucać temu, kto chociażby był ubrany w taki strój jak ja, sutannę, ale będzie stał za tym dokumentem 16 lipca 2021. Przynależy do nowego wyznania, nowej wiary, posoborowia, które zagarnęło przez 50 lat rzesze, rzesze, rzesze katolików. I na potwierdzenie tej tezy wiek XV, XVI, potem czasy Lutra, proszę sprawdzać różne strategie rewolucji protestanckiej w Niemczech, rewolucji protestanckiej za Henryka VIII, którą znamy jako anglikanizm. Były dwie zasadniczo strategie odwrócenia się od Kościoła rzymskiego, czyli antyrzymskości. My mamy wiarę. Jaką masz wiarę?